Dzień dobry, nazywam się Wiktoria Kędzierska, mieszkam w Wieluniu. Mój projekt nazywa się Infradźwiękowy odstraszacz, który umożliwi ludziom i gołębiom bezkonfliktowe życie, a opiekunem naukowym jest Aleksandra Czyż-Kędzierska. Mój projekt polega na stworzeniu urządzenia, które będzie służyło do odstraszania gołębi z niepożądanych miejsc. Jego głównymi komponentami będzie po pierwsze czujnik ruchu do wykrywania ptaków znajdujących się w pobliżu urządzenia, po drugie zasilacz z akumulatorem i panelem fotowoltaicznym, dzięki któremu mo- będzie można zaoszczędzić trochę energii i dzięki czemu urządzenie będzie dość tanie w użytkowaniu. Trzecim, najważniejszym elementem konstrukcyjnym jest generator infradźwięków, ten właściwy, który będzie wydawał odgłosy stylizowane na głos ptaków drapieżnych, których gołębie się instynktownie boją. Myk, cały myk tego urządzenia polega na tym, że dźwięki te będą słyszane przez gołębie, ponieważ odbierają one infradźwięki, natomiast ludzie nie będą słyszeli nic, ponieważ nie jesteśmy zdolni, żeby infradźwięki odbierać. Także dla gołębi będzie to skuteczne, a dla nas będzie niesłyszalne. Stworzenie takiego odstraszacza rozwiąże problem, no niestety, gołębich odchodów, które zalegają w miastach, zalegają na przykład na parapetach, zalegają również na dachach. Są również niestety obecne na wielu, na przykład na rynku w Krakowie czy na rynku w Warszawie i no, odstraszają turystów i nie są generalnie zbyt pożądanym elementem miasta. Moje, moje urządzenie polega również na tym, że nie czyni ptakom krzywdy, w przeciwieństwie do popularnych kolców na ptaki, które w pewnych okolicznościach mogą być dla nich śmiertelnym zagrożeniem, o czym należy pamiętać i nie stosować takich kolcy. Yy, Jako właścicielka gołąbka, gdzieś tam sobie tutaj chodzi, o proszę, yy, mogę z całą pewnością powiedzieć, że są to wspaniałe ptaki, bardzo sympatyczne, bardzo ciekawskie i wcale nie nastawione źle do człowieka. Yy, Ale nie, nie, nie powinno się im więc obrywać za to, że siadają w miejscach, w których nie powinny siedzieć, bo one najzwyczajniej w świecie o tym nie wiedzą. Nie powinniśmy traktować ich gorzej niż inne ptaki, dlatego że są również wspaniałe i są bardzo kochane. Więc korzystajmy z urządzeń, korzystajmy z rozwiązań urządzeń dla, dla nas, dla nas skutecznych, a dla ptaków bezpiecznych, tak żeby nikomu nie działa się krzywda i żeby ułatwiło nam to wspólną egzystencję.